Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina, ale nie jestem absolutnie wróżką Michaliną, jestem kreatywnym coachem i zapraszam Cię w podróż rozwoju osobistego inspirowaną wskazówkami Tarota. Nie przepowiadam tutaj przyszłości, ale jestem po to, aby inspirować, aby wspierać nasz wzrost, pozytywną zmianę w naszych życiach, spełnianie danego nam potencjału. Wszystko to, co mówię, jest zawsze do Twojej interpretacji, adekwatnie do Twoich okoliczności wtedy, kiedy słuchasz danej sesji, bo wszystkie moje sesje są ponadczasowe, one są uniwersalne i wierzę, że znajdą każdego odbiorcę we właściwym jemu czasie. Po punkt odniesienia dla dzisiejszego czytania sięgnęłam sobie do wyroczni uzdrawiającej energii. I wyrocznia przemówiła i powiedziała nowe otwarcie. Gdy jedne drzwi się zamykają, jestem pewna, że inne się otworzą i będzie to dla mojego dobra. Akceptuję, że życie przynosi wyzwania i uznaję okazje i nauki, które mi dają. Spokój pochodzi z wnętrza. To nowe otwarcie, do którego zapraszają dzisiejsze karty i o którym będę mówić, to stan, w którym twój spokój pochodzi z twojego wnętrza, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Bo to nie okoliczności zewnętrzne będą się magicznie przemieniały w twoim życiu, aby w tobie panował spokój. To spokój wewnątrz ciebie musi zapanować, żebyś zawsze był, była w stanie wpływać na swoje okoliczności zewnętrzne, tak żeby w nich zaprowadzać spokój, żeby przechodzić przez nie spokojnie. I kiedy ja patrzę na wzór, jaki maluje ta świetlista energia na karcie, to ja tam widzę, tak puszczając wodze wyobraźni i mojej kreatywnej intuicji, widzę tam zarys kosmonauty bez głowy. Tak jakby to światło, które zaczyna się w jego brzuchu, wystartowało do góry, w jakiś sposób pozbawiło go głowy i poleciało sobie w kosmos. I to jest to nowe otwarcie, ten nowy start. Jakkolwiek absurdalnie czy irracjonalnie może to dla ciebie teraz brzmieć, to chodzi o wyjście z własnej głowy. Bo głowa bywa naszym największym ograniczeniem, tak? Strach, czarne myśli zakodowane tam, czy wpojone wręcz nam przekonania, to wszystko kotłuje się w głowie i wywołuje oczywiście różne reakcje na poziomie emocjonalnym, też na poziomie fizycznym, wpływa także na naszą cielesność, na nasze ciała, ale źródło ma w głowie, w braku naszego panowania nad tym, co się dzieje tam w głowie. Dlatego ta wyrocznia dzisiaj mówi, nowe otwarcie to takie otwarcie, gdzie akceptuję, że życie przynosi nieustannie wyzwania i ja uznaję te wyzwania jako okazję i nauki, bo spokój pochodzi z mojego wnętrza. Kiedy zaakceptuje się, że źródłem spokoju jest wnętrze, to wtedy ten spokój wylewa się na zewnątrz, bo nie ogranicza go głowa. Tak jak w moim wnętrzu, tak w moim zewnętrzu, bo to ja decyduję, jaką reakcję daję wydarzeniom życia.
Ono zawsze będzie przynosiło wyzwania, zadania, jakieś lekcje, bo czy nam się to podoba, czy nie, po prostu takie jest życie. Tu nie ma z czym dyskutować, nie ma co się kopać z koniem. Życie cały czas się zmienia, cały czas biegnie w czasie i przestrzeni i przynosi różne okoliczności. Taka jest jego natura. A zmiana jest stałą częścią tej natury życia. Kiedy nie stawia się jej oporu, a podchodzi się do niej ze spokojem i otwartością, nie ze strachem czy wrogością, to to jest właśnie spojrzenie spoza głowy. Ten nowy rozdział życia to taki rozdział, w którym myślisz świadomie i dzięki temu żyjesz też świadomie. A zamiast oporu podchodzisz do życia z mądrą otwartością, z wiarą w swój intelekt. I te osiem kart tarota, które się dzisiaj pojawiają, potwierdzają to, podkreślają to, a króluje w nich as mieczy w świetlistej koronie. I to jest właśnie to światło, które wychodzi poza głowę, które zaprasza cię poza głowę. To jest stan, gdzie percepcja i zrozumienie stają się jaśniejsze, stają się szersze, stają się nieograniczone, przede wszystkim nieograniczone lękiem. To jest potężne uwolnienie sfery mentalnej, uwolnienie też wyobraźni, intelektualnej kreatywności. To jest siła myślenia, gdzie myśl jest intencją czy energią twórczą, a nie destrukcyjną. To jest świadomość i właśnie panowanie nad swoimi myślami, bo często niestety myślimy bezmyślnie. I przez to przeżywamy życie bezmyślnie, czyli nieuważnie. Zatraceni w myślach, tak naprawdę w ogóle nie zauważamy, co się dzieje. Nasze życie odbywa się w głowie, w myślach. Zamiast puszczać takie kreatywne czy produktywne wodze wyobraźni intelektu, to puszczamy lejce czarnych myśli, strachu, zmartwień, które są często kreowane na wyrost. Zamiast na wyrost kreować pozytywne wyobrażenie naszego życia, to kreujemy często na wyrost zmartwienia. I ja nie przeczę tutaj wyzwaniom życia temu, że stajemy twarzą w twarz z trudnymi okolicznościami, ale mimo wszystko często te zmartwienia, strachy kreujemy na wyrost. Nowe otwarcie nastąpi wtedy, kiedy zdecydujesz się na więcej otwartości, kiedy zdecydowanym ruchem odetniesz, czy zdecydowaną decyzją odetniesz te ograniczenia, rzucisz w pewnym sensie wyzwanie zakodowanemu w głowie lękowi i pozwolisz sobie wylecieć z głowy w kosmos. Pozwolisz sobie na przełamanie swoich własnych skostniałych przekonań czy wierzeń. I oczywiście, żeby przekształcić pewne wzorce myślowe, to na pewno wymaga determinacji, chęci uleczenia, chęci poszerzenia swojej perspektywy i chęci odwrócenia jej. Zamiast lęku, co przyniesie przyszłość, zasiania wiary, że cokolwiek przyniesie życie, to poradzisz sobie z tym wtedy, kiedy to przyjdzie. Zasianie ziarna ufności, że masz mądrość, czy będziesz wtedy mieć mądrość i rozum, żeby wtedy jasno ocenić sytuację i się z nią zmierzyć, kiedy się ona zadzieje. Nie przewidzisz wszystkich sytuacji, nie, nie przewidzisz każdego scenariusza. Próba przygotowania się na każdą możliwą okoliczność jest absolutnie bezcelowa, to jest strata czasu i energii i jest po prostu niemożliwe to.
Jeżeli chcesz żyć w mentalnej, w emocjonalnej wolności, także w fizycznej wolności, to nie przeżywaj dzisiaj wydarzeń z wczoraj, nie przeżywaj dziś nieistniejącego jeszcze jutra. Tylko skup się na świadomym i zdrowym przeżyciu tego jednego dzisiejszego dnia, który masz. Tej chwili, którą masz teraz. A jak przyjdzie jutro, to skupisz się na dobrym i mądrym przeżyciu jutra. I to nowe otwarcie wymaga twojej decyzji. Ono nie pojawia się tu jako magiczna zmiana twojego życia, tylko mądrość tej wiadomości przychodzi jako dar, jako szansa, może trochę jako wyzwanie. Że już czas na wzrost, czas na nowy etap, czas na uwolnienie się od starego. To jest czas, gdzie przerosłeś, przerosłaś stare formy swojego myślenia, postrzegania i swojego działania też. I ty masz moc, żeby swoją decyzją, swoją intencją zainicjować nowe otwarcie. Czyli znowu ono nie zadziewa się tu magicznie, to ty masz moc, żeby swoją decyzją je zainicjować, żeby wyjść poza schematy, żeby pozwolić sobie wyjść poza ramy, wyjść ze swojej głowy i spojrzeć na życie z dużo szerszej i dużo mądrzejszej perspektywy. I ja dziękuję. Dziękuję za, wspólno, za wspólny czas i mam nadzieję, że ta dzisiejsza sesja zaprosiła Cię do inspirującej refleksji. Każda łapka w górę, każdy komentarz, każda subskrypcja mojego kanału pozwoli mu rosnąć, a moim wiadomościom dotrzeć do większego kręgu odbiorców, więc za to wszystko także dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.